Zobaczymy, jak nam pójdzie.
The news, General. The GLA has had the audacity to commandeer one of the People's Railroad lines to move its troops. It is gathering a large force in Bishkek, the sub-capital of Aldistan. Only your decisive counterattack can answer the GLA's latest offensive.
Dobra, ja wiem, o którą misję chodzi, zaraz zobaczycie, że ona wcale nie będzie prosta.
The GLA are bringing troops into the area by train. We need to destroy the train bridge at the north edge of the city to stop them.
Just get me out to the middle of the bridge, and I'll do the rest.
Jak widzicie, misja jest zaprowadzić Black Lotus na środek tego mostu. Tego tu. I co mamy przy sobie? Co możemy zrobić? Problem jest taki, że nie możemy zrobić prawie nic. Jedyne nasze, czym możemy zarabiać, to są 3 hakerów. To jest 3 hakerów. I oni muszą nam wystarczyć. Budować nic nie możemy. Mamy tutaj dwa działka, które nas będą trochę pilnowały. Ale wszystko zależy od tego, czy tych zachowamy, czy nie. Mamy 5000. Mając 5000 zrobimy sobie takie rzeczy
We are the Red Guard.
i pokażę wam, jak do tego podejdziemy. Myślę, że to będzie jedna z tych misji, którą będę w połowie zapisywał, albo po jakimś czasie, bo nie uznaję, że to jest jakaś wybitnie prosta misja.
I have many
I widzicie, na razie dostałem tylko po 5 dolców, więc będziemy musieli trochę poczekać, aż oni się ulepszą na 6, na 8 i na 10. Wtedy będziemy mogli dopiero myśleć o jakichś
What is it? That's right.
większych zakupach. Na razie mam nadzieję, że tyle nam wystarczy.
Poczekamy na jeszcze jeden czołg. I zapiszę sobie od razu, żeby... Bo tu czasami można popełnić duży błąd i się wszystko zaraz wysypie. Poczekam na ulepszanie, żeby szybciej, więcej obrażeń zadawali.
The river. Capture their supplies to replenish our resources.
No to nie będzie takie proste, żeby to zdobyć. Znaczy tutaj ile tu możecie pozbierać? Ile tu jest pieniędzy tak naprawdę? Tu nie ma praktycznie pieniędzy do zbierania. To taka 2000 do pozbierania? To nic nam nie daje praktycznie. Wiemy, co chcemy osiągnąć. Ja wiem, gdzie chcę się udać. Chcemy się udać w jedno konkretne miejsce.
Is it clear, sir? More GLA forces have arrived by train.
Kolejny pociąg. Mam nadzieję, że nie będziecie tędy przychodzić, bo tu nikogo nie zostawiam na obronie. Chociaż zostawię jednego. Mam nadzieję, że nie zginiesz zbyt szybko.
Quickly.
Mnie interesuje ta strona. Dlaczego?
Is it clear? Quickly.
Dlatego, że zaraz się przekonacie. A, zapomniałem, że tutaj jest przecież... To zanim tam przejdziemy, myślę, że teraz... O, są nawet bomby. To ja jeszcze jeden czołg chcę przyciągnąć ze sobą.
That's right.
Najważniejszą rzeczą jest to, żeby uważać na te tory. Bo jak to mówią tutaj, że... Nie, tutaj nie ma tych najważniejszych czołgów. Jak to mówią, że co jakiś czas przyjeżdża pociąg i przywozi jednostki wroga. No, bo nie interesuje to. Więc on tędy jeździ i jeśli się znajdziemy w jego położeniu na torach, gdy będzie jechał, no to wszystkie czołgi wtedy giną. Są przejechane. Chcę ominąć jak najbardziej miasto. Bo taki spoiler, tu jest taki budynek, z którego mnóstwo piechoty wychodzi. A nie wiem, czy jestem gotowy na takie rzeczy. Możemy sobie uzdrowić pojazd. No i tu się zaczynają przybiegać do nas. Miejmy nadzieję, że ten jak najszybciej dostanie upgrade'y, żeby jak najszybciej ich niszczyć. Bo może nie za długo tu przetrwać. Chyba, że dostaniesz wsparcie jeszcze jedno. Pociąg jedzie. Widzicie, to jest ten pociąg, który może nas... I tutaj wypuszcza ich.
Got it.
Czy dałoby się to jakoś przejąć, wejść tutaj, żeby... No sprawdźmy. Wyślijmy tam do was piechotę. No i co?
Sure.
Mamy tutaj
Sure. Quickly.
budyneczki,
Give me a job.
które chcemy przejąć. Się wpychasz, patrz, nie może przejąć, bo czołgi chcą przejechać. Tu sobie zrobimy jednego, bo tutaj jest trochę więcej surowców. Ty jeszcze podjedziesz tutaj. Zebrać to. No i tutaj się przygotowujemy. Do czego byście zapytali pewnie? Jak sobie zobaczymy tu, że mają pełno budynków przyjętych. Pewnie z piechotą, która jest przeciwczołgowa, więc bez ciebie ty zostań tu jeszcze. A jeszcze wieżę sobie na siebie rzucę, tak? No bo na szczęście nie na siebie.
Unit lost.
I akurat najbardziej potrzebne jednostki tacy.
The train has just dropped off more people.
Patrzcie, co tu się dzieje. Bez większej armii nie ma co tu podchodzić nawet. Gabieszcze jeszcze na drugim poziomie. Fajnie, fajnie. Chodzi na to, że dobrym pomysłem by było po prostu przejście tego miastem i wyeliminowanie poszczególnych pojazdów wcześniej. Dobra, ale zniszczyliśmy ten budynek, czyli już jest lepiej. Dobra, to wiecie co? Zrobimy tutaj coś innego. Przejdziemy to środkiem. Spróbujemy wyeliminować te trzy jeżdżące tutaj czołgi. Może... A nie, to teraz dopiero odblokowujemy stadion.
Angry mobs are coming out of the soccer stadium.
A.
The railroad right for us.
Dlatego nigdy nie wchodzi, starałem się nie wchodzić do miasta. To nie ma co. Pod żadnym pozorem nie przejeżdżajcie środkiem. Macie tutaj koło torów jechać. Żeby biec tu do budynku i spróbować was rozwalić. Nie chcą się do nas zbliżać, no to nie, to ja się zbliżę do was. Zobaczymy, ile jest... Ej, to jest dobry pomysł chyba. Budynek trochę zniszczony, więc trzeba będzie go zmienić, ale... Zobaczymy, czy zdąży... A, macie zasięg, patrzcie, jak ładny zasięg macie.
Black Lotus, przechodź.
That's right.
Nie będziesz nam przeszkadzać,
General, a train has just dropped off more GLA troops.
ale potrzebujemy teraz wsparcia. Lecimy. Zdążysz? Powiedz, że zdążysz. Zdążył. No i to nam dużo ułatwia sprawę. Jeszcze mamy jednego chociaż,
Unit
którego możemy użyć na ważny budynek. Chociaż powinniście spłonąć wszyscy tu, że to miało sens. No bo wiecie co? Jest coś takiego, że my się tutaj zajmiemy tym wszystkim, a ty możesz przebiegać szybko.
Got it.
A nie, nie możesz przebiegać, sorry.
Need a transfer.
Zapomniałem, bo cię wykryją przecież.
Unit lost.
Tu. Wejdziecie tu. Strzelać. I potrzebujemy to zniszczyć. Wy możecie to zniszczyć, proszę was.
Is it clear? Unit lost. Is it clear?
I'm approaching the bridge now, preparing explosives.
Dobra, możesz przebiegać, możesz przebiegać.
Let's move, quickly.
Dasz radę. Proszę, tylko bez pociągu teraz.
Clear? Let's move.
Mamy to. Mamy to. Czyli wyszło na to, że nasza piechota była najbardziej kluczowa w tym wszystkim. I przejęcie jednego budyneczku, wyeliminowanie dwóch grabieżców, sześciu skorpionów to było najlepsze rozwiązanie. No i oczywiście przydało się większa ilość jednostek. Bo jednak 10 jednostek więcej to coś dużego. Most rozwalony, gdy akurat przejeżdża pociąg. No i po pociągu, po moście już nie będą tutaj przejeżdżać.
We are victorious.
I wygraliśmy.